Pasterskie Słowo.
Z modlitwy dnia dwudziestej trzeciej niedzieli zwykłej wyłania się bardzo istotna konkluzja dla naszej chrześcijańskiej egzystencji i pracy nad sobą. Mowa jest o przybranym dziecięctwie Bożym i obiecanym nam wiecznym dziedzictwie, a między tym o prawdziwej wolności. Sugestia przekazu jest bardzo czytelna. Nasz udział w wiecznym dziedzictwie zakorzeniony jest w otrzymanej na chrzcie łasce dziecięctwa Bożego. Zakłada jednak nasze trwanie w prawdziwej wolności. Dla jej należytego rozumienia i kształtowania w życiu dzisiejsze Słowo Boże przynosi cenne wskazania. Z wypowiedzi świętego Pawła do Rzymian wynika, że prawdziwa wolność domaga się otwartego serca dla każdego. Chodzi o to, by troska wyłącznie o siebie i moje, troska o wybranych i ich rzeczy nie była więzią nas krępującą, by nie była ciężkimi kajdanami egoizmu. Apostoł przekonuje, że nikomu nie jesteśmy nic dłużni poza wzajemną miłością. Apeluje, miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Tłumaczy, miłość nie wyrządza zła bliźniemu. Jest doskonałym wypełnieniem prawa. Treści zawarte w dzisiejszym psalmie responsoryjnym, są to fragmenty psalmu dziewięćdziesiątego piątego, niosą cenną podpowiedź ku urzeczywistnianiu prawdziwej wolności. Psalmista woła: słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Nie trudno zauważyć, że chodzi o coś więcej niż wsłuchiwanie się w Słowo Pańskie. Prawdziwa wolność człowieka zakłada wrażliwość serca na Boży głos. Otwarcie uszu to za mało, albowiem On jest naszym Bogiem, wyjaśnia psalmista, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku. Dlatego nie można dopuścić do tego, co się stało w Meriba, na pustyni w dniu Massa. Tam ludzie kusili Boga, doświadczali Go, choć widzieli Jego dzieła. Przez zatwardziałość naszego serca rozumie więc psalmista postawę wystawiania Boga na próbę, niedowierzanie Mu. Tymczasem On jest źródłem naszej wolności i każde Jego słowo służy naszemu trwaniu w niej. Potrzeba przeto wrażliwości naszego serca na Boży głos, czego sprawdzianem i wyrazem są postawy, o które psalmista apeluje. Przyjdźcie, radośnie śpiewajmy Panu, wznośmy okrzyki, stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem, uwielbiajmy Go padając na twarze, Zegnijmy kolana przed Panem, który nas stworzył. Do tego orędzia zawartego w dzisiejszym psalmie responsoryjnym dochodzi bardzo ważna myśl zawarta w dzisiejszym pierwszym czytaniu i Ewangelii. Przez usta Ezechiela sam Pan upomina się nie tylko o przestrzeganie jego napomnień, co stanowi inny sposób wyrażenia konieczności zatroskania o wrażliwość serca na Boże Słowo. Pan apeluje także o to, by nie zatwardzać serca i nie być obojętnym na zagubienie i zło w życiu występnego. Co więcej, ten rodzaj zatwardziałości serca uznaje za bardzo nas obciążający. Jeśli nic nie mówisz, by występnego sprowadzić z jego drogi, to on umrze z powodu swej przewiny, ale odpowiedzialnością za jego śmierć obarczę ciebie. Jeśli jednak ostrzegłeś występnego, by odstąpił od swojej drogi i zawrócił, on jednak nie odstępuje od swojej drogi, to on umrze z własnej winy. Ty zaś ocaliłeś swoją duszę. Słowa te trzeba brać sobie bardzo do serca w sytuacji, gdy dziś tak wiele występków wokół nas, także pośród naszych domowników. One wyjaśniają, dlaczego Kościół nie może zrezygnować z napominania i piętnowania zła, z bycia znakiem sprzeciwu tam, gdzie depcze się Ewangelię i Boże przykazania. One też niech nas mobilizują do napominania tych, którzy się pogubili na ścieżkach życia, tym bardziej współmałżonka, dzieci, rodziców, kapłana. Sposób napominania jednoznacznie wytyczył nam Jezus. Gdy twój brat zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź ze sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków opierała się cała sprawa. Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi, w znaczeniu przełożonym, którzy go reprezentują. Chodzi o napominanie dokładnie w takiej kolejności, nie inaczej. Brak takiego napominania, a więc można powiedzieć wzajemnego wychowywania się, ale najpierw w cztery oczy i obnoszenie występku bliźniego w środowisku trzeba uznać za grzeszne i obciążające nas. To nie jest wyraz naszej prawdziwej wolności, lecz raczej zatwardziałości serca. Tymczasem trzeba nam mieć wrażliwe serce dla Boga i bliźniego. Tak kształtowana prawdziwa wolność doprowadzi nas do obiecanego dziedzictwa.
Pasterskie słowo biskupa Andrzeja Czai tylko w Radiu Plus. W każdą sobotę o dziewiętnastej czterdzieści pięć. Powtórka w niedzielę o dziewiątej czterdzieści pięć.